Witam widzowie w kolejnym odcinku na kanale. Co widzowie, Lukas sobie dalej jeździ na tym torze. Na szczęście wolne ma ubrania Shadowa dalej. Trzeba widzowie się przejechać i przebrać z jego ubrań, oddać mu. Albo sobie dać do szafy, po prostu się przebrać, bo już chwilę w nich chodzi. Drodzy, chyba wrócimy do miasta, bo w sumie tu już Lukas sobie chwilę jeździ. O, akurat do nas Shadow zadzwonił, więc zobaczymy, co tam by chciał. Halo?
Halo, Lukas, przyjedź na garaż.
O, witam, co tam? Który? A, ten Little?
No który? Ta, na Little Seoul. Dawaj, dawaj.
Dobra, to zaraz tam będę. Pojawię się. Elo.
Dobra.
Drodzy, Shadow każe nam przyjechać na garaż. No co? Oj, oj, żeby nie walnąć. No to co, wracamy, widzę, szybko Hondą do domu, na Mirror Park. I widzimy i po prostu wezmę Sylwię i tam z Sylwią podjadę. Drodzy, wyjeżdżamy z naszego domu. Już przebrani jesteśmy. Lukas jest przebrany. No i co widzę, teraz tylko trzeba dojechać na warsztat, więc zobaczymy się już w sumie pod warsztatem. Drodzy, jesteśmy już gdzieś w okolicach, dokładnie tak. Tu już to powinno być, tu jest Weasel News, tu się tyłem jedzie. Ale to Sylwia widzę pięknie strzela, to jest najpiękniejsze auto. Dobra, tutaj wjeżdżamy. Oj, oj, oj. Aby zawieszenia nie było do wymiany. I wjeżdżamy na garaż do Shadowa. Sobie doparkujemy. Dobra, wychodzimy. Siemano! Siema, siema. Witam, co potrzeba?
Siema, siema.
Co taki? Ło, jaką ty masz bluzę?
Dzisiaj?
Jaką ty masz kurteczkę?
Fajna, co? Pa, widzisz, jakie ja chodzę zabezpieczony?
Szczerze? Nie.
A ty co? Też się zabezpieczaj, młody.
Nie potrzebuję.
A który?
Dobra, ale co tam chciałeś?
A dzisiaj sobie pojedziemy w jedno miejsce, bo na pewno chcesz mieć fajny garaż.
Mhm. No tak, bo tamten jest blisko bazy.
No tak, tak, właśnie tak.
Właśnie tak. To gdzie idziemy?
Jedziemy na doki.
To ja pojadę sobie z Sylwią, ty tym mercem swoim. Ty, Shadow, Shadow, Shadow.
No.
To po prostu przez radio. Jakie radio? 4.7. Już mi przypomniał, jakie to było. 4.7 chyba coś. Nie wiem. Jakie?
4-7.
Dobra. To jak coś, to po prostu przez radio mów. Drodzy, idziemy w jakiś nowy garaż. Joinujemy. Co tam panowie robicie?
Radioczek?
A,
No, zmieniam filtr.
Aha, mechanik, później jak ten, bo jak teraz już jadę gdzieś z Shadowem, ale zaraz będę miał do ciebie chłopie sprawę taką ważną.
Więc zaraz tu pewnie jeszcze podjadę pod ciebie. Dobra, gdzie idziemy?
Na
Pasy już trzeba zapiąć.
Jedź.
Drodzy, idziemy gdzieś ze Shadowem, nie wiem gdzie. Nie widzę, pasów nie mogę zapiąć, ale to wkurza.
Słyszałeś, Lukas, o tym, że słyszałeś o policji, że jest bardziej uzbrojona? Telewizor ostatnio było.
Nie. A to jakiś problem dla nas?
Aktualnie ogromny.
Znaczy wiesz, dla mnie to nie problem.
Mają nową jednostkę Speed aktualnie.
Dla mnie jedynym problemem jest to... Dla mnie największym problemem jest aktualnie siwy i to, co on robi.
Tak, ale wiesz, jak będziemy walczyć, to policja będzie używać każdej siły, jaką ma. Nie będą się patyczkować i będą wbijać.
Niby ta, ale wiesz, policja to wiesz, dla mnie policja aktualnie nie jest problemem. Niech się uzbraja, jak będzie jakaś... Powiem ci tak, dopóki jest taka jak jest, ja mam wyrąbane. Jak stanie się mocniejsza, no to już będzie problem, ale aktualnie siwy jest dla mnie największym zagrożeniem. Dobra, to jeszcze daleko?
W prawo. W prawo, tutaj już blisko, obok jesteśmy.
Dobra, okej, to fajnie. O, tu będę miał garaż na włokach. Ło.
Tak, fajna miejscowa.
No zajebista. W ogóle widzowie, jeśli wam się przyjemnie ogląda moją serię,
Loki trzyma mój dobry znajomy.
no to ta. Jeśli widzowie wam się ogląda przyjemnie moją serię, to zostawcie lajka, zostawcie subika z dzwoneczkiem, komentarz dla podbicia. I co widzowie, już chyba do... O, tu jest jakiś garaż. Kurde, co to jest? Ja se do środka wjeżdżam.
O, wjeżdża już.
Co, trzeba jakoś zaparkować ładnie. Kurde, fajne to!
No, fajny, sobie rozejrzyj. A, może cię bardziej oprowadzę, o.
Dobrze, niech ci będzie.
No. No to tu masz takie małe biuro, jakbyś chciał sobie bardziej legalny biznesik prowadzić.
Mhm. Tak. Uuu.
Co, tu masz łóżko, no i taki zapasik ode mnie w gratisie.
Ciekawe, to wiem już, gdzie mogę mieszkać, jak mnie Blake wyrąbie z domu.
Ta, no to, proszę bardzo, mały zapasik ode mnie.
No, o kurde.
A, czekaj, patrz, tutaj w tej szafce, tej drugiej, masz fajną tutaj, proszę bardzo, i pięciarz, więc tak, na wszelki.
No. Mhm. Tego raczej nie będę używał, pewnie to ci oddam, bo ty mi nie jest potrzebny.
No, proszę bardzo. Tak, na wszelki.
No tak, na wszelki, no ciekawie, ciekawie, no dawaj, co dalej?
Jakby siwy przyjechał z obstawą. To masz czym mi pogrozić, co nie?
Aha, no to chopie.
Możesz nas...
O, tu będę sobie auto ulepszał. Jakiś będę podnosił.
Ta. Tu masz te właśnie takie podnośniki, no.
Git, git. Wiem. Otóż w sumie, kurde, to jakieś jeszcze sprężyny, jakieś opony, jakieś felgi. Kurde, teraz to mam duże rzeczy.
No.
Drzwi! O kurde, do Supry będą.
Bardziej... Haha.
Se kupiłem nowe auto.
Popatrzysz, wszystko co jest, to ten. Tu
Dobra, a pogadajmy o cenie.
taki typo kiedyś wynajmował i... A tu ogólnie masz jeszcze toaletę, łazienkę.
A co to jest? O, łazienka.
Masz nawet prysznic.
Dobra, a cena, cena.
Cena. Chodźmy do biura.
Dobra, idę do ciebie już. Gdzie ty jesteś? Ale ty tu.
Ej, tutaj jestem.
Dobra, jaka cena?
Ta. No to cena, no. Cena, muszę pomyśleć.
No. Myśl.
Kurde, no. Masz dwie opcje, albo nadal płacisz 700 codziennie, albo płacisz teraz jednorazowo 7 koła i masz na własność, ale musisz tak ogarnąć sobie tutaj ten,
Mhm. Widzę, mam ponad 13 tysięcy. Ja ci powiem tak, przy sobie mam
no, płacić za prąd, płacić za wodę i inne takie do urzędu, więc już będziesz musiał wszystko ogarnąć.
aktualnie 13 tysięcy, więc nie wiem, czy to dla mnie by nie było lepszą opcją zapłacić teraz, bo mam wybór tracić pieniądze codziennie albo co drugi dzień, chociaż no w sumie codziennie, tak jak powiedziałeś, chociaż pewnie byśmy się jakoś dogadali, ale jednak wolę mieć to na własność po prostu.
Dobra. Dobra, dobra, to czekaj, to ja szybko, szybko skseruję umowę i ci ten dam, okej?
Więc 7 tysięcy, tak? Dobra, to czekaj, ja ci już tu położę na biurko zaraz pieniądze. Dobra, widzowie, będziemy mieć, widzowie, fajny garażyk.
Dobra. Aktualnie legalnie masz to wszystko.
Będziemy mieć, widzowie, fajny garażyk za 7 tysięcy, więc jest dobrze. Dobra, tu ci na biurku leżą 7.
Dobra. I czekaj, już tu.
A tu umowa jest potrzebna?
Aktualnie ja mam to legalnie, jakby ktoś z urzędu zobaczył teraz, że ty tu sobie urzędujesz tak o, a ja ci to sprzedaję na zawsze, więc a nadal to jakby było moje.
Aha.
Więc lepiej, żeby podpisać, żebyś to miał normalnie.
Dobra, czyli umowa jest wymagana. No ta.
Rób tu sobie jakiś biznesik fajny, co nie?
O Jezu, dobra, to czekaj.
Proszę bardzo, podpisz. I tak, na biurku, dobra.
Już ci tu zaznaczam, trzymaj.
Na biurku leży kopia, to zabieram.
To se zabieraj, hopę.
A
Mi tamto nie jest potrzebne, mi jest potrzebny tylko garaż. Jeszcze zaraz tu sobie przywiozę moją Suprę i pojadę pewnie po mechanika, żeby mi ocenił, ile mniej więcej naprawa może wynosić.
no i teraz mam to, dobra.
Dobra, czyli to już jest moje.
Tak, aktualnie, oficjalnie twoje, tylko pamiętaj, tam co parę dni będziesz musiał płacić za wodę i za prąd.
Ta, a w ogóle co jest z tymi wyścigami? Bo no pieniędzy brak, brak.
A, właśnie,
Co?
właśnie, właśnie, właśnie. Załatwię tylko jedną sprawę i zaraz, zaraz do ciebie podejdę.
To ty tam załatwię, ja sobie tu rozrajzę, coś tam tak jest. Dobra. Dobra, widzę, mamy zarąbisty nowy garaż, większy od tamtego. Jeszcze no w sumie, no kurde, no jak ja tak patrzę, to lepszą propozycją było kupienie tego za teraz 7000, bo jak miałbym płacić ciągle po 7 stówek, to codziennie to ta kwota by przebiła się dramat po prostu kilkukrotnie. By się przebijała, jakbym płacił co cały czas. Przynajmniej miesiąc, dosłownie 7000 to jest, nie wiem, 2 tygodnie, coś takiego.
Łukasz.
No.
Dobra.
No trochę więcej, ale...
Aktualnie będzie jutro wyścig, no.
No. O kurde, już jutro? Ty, dobra, ja trasy nie znam.
Chcesz zobaczyć?
No, nawet nie, że chcę, ja po prostu muszę.
No to zapraszam na parking na kasyno.
Dobra, to jadę z Sylwią, jest szybsza.
Co ty, może jakiś mały wyścig?
Co no, powiem ci, trasa jest ciekawa. Jedziesz?
A gdzie ty jesteś? A ty tu. No to powodzenia. Drodzy, idziemy szybko pod kasyno. Kurde, dawaj, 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 nadążyj, nadążaj, dawaj.
Ja nie muszę nadążać swoim Arturem, no chłopie, to jest wygoda, nie prędkość.
Dobra, zobaczymy się pod parkingiem.
Prędkość to mam w GTR-ze, w Lambo.
Ta, no dobra, pod kasyno się zobaczymy.
Tak.
Drodzy, dojeżdżamy już do kasyna. Tam Shadow już jest za nami. Wow, jakie widzowie lubię kasyno. Kasyno, widzowie. Siu. Polatać tak bokiem, widzowie, z Sylwą. Zresztą nowa.